Siema, siema, torii, nowy sezon karnetów w Brawl Stars już dzisiaj oficjalnie startuje. Jest to już dwudziesty ósmy sezon, więc naprawdę grubo. I umówmy się tak na początku tego filmiku, że każdy, kto wie, że już na pewno kupi ten nowy karnet lub po prostu chciałby go kupić, chciałby go mieć, zostawia teraz łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczmy, ile będzie takich osób. Ja na pewno go zakupię i zrobimy to dzisiaj na live'iku, więc już z tego miejsca chciałem was na niego zaprosić. Będzie na tym kanale, więc jak możecie, walnijcie subika, właśnie teraz szybciutko subskrybujcie mój kanał, ziomeczki. Wtedy na pewno go nie przegapicie, a przy okazji przypominam, że teraz już na dniach co chwilę będą wchodziły nowe skiny bogów greckich do Brawl Stars i któregoś z nich na pewno dla was rozdam, dla moich widzów za darmo, więc wystarczy mnie subskrybować, jeśli chcecie go zgarnąć, dlatego warto tego subika zostawić już teraz, żeby nic nie przegapić. W dzisiejszym odcinku mamy kilka naprawdę ważnych kwestii do poruszenia, między innymi znalazłem darmowy prezent e, właśnie od samych twórców Brawl Stars, którego troszkę przed nami ukryli i myślę, że nikt z was o nim nie wiedział, a mi się już go udało znaleźć i wiem, co to będzie i właśnie w dzisiejszym odcinku wam powiem. Powiem wam, jak też go zdobyć za darmo, ale newsów będzie o wiele więcej, naprawdę mam przygotowane fajne rzeczy, więc oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić. Więc zanim do tego przejdę, przypominam o grubej akcji, że każda osoba, która wpisze kod torii w sklepie Brawl Stars, czyli T O R I I, mój kodzik, no i właśnie z moim kodem zakupi nowy karnet dwudziestego ósmego sezonu w Brawl Stars, ten z skinami do Emz, zostanie pozdrowiona na moim odcinku. Dosłownie każda osoba, która właśnie kupi z moim kodem. A przy okazji, dwie losowe osoby, które go zakupią z moim kodzikiem, dostaną ode mnie jeszcze osiemdziesiąt gemów, czyli ten pakiet za trzydzieści złotych na swoje konto w Brawl Stars, więc jak chcecie to być wy, wystarczy, że z moim kodzikiem zakupicie nowy karnecik. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak właśnie go kupiliście z moim kodem i wtedy macie szansę nie dość, że wygrać i na pewno będziecie pozdrowieni na odcinku. No ale dobra, odcineczek ten zaczniemy może od bardzo ciekawego tematu związanego z Larrym i Lorim, a mianowicie z jego skinkiem, czyli błędem Larrym i Lorim, e, ponieważ jak wiecie, wczoraj też skończył nam się sezon rankedowy, e, dzisiaj rozpoczyna się nowy, jak wy to już oglądacie, i w tym nowym sezonie będzie do zgarnięcia skinek Melody, ten piękny, którego wam tutaj wyświetlam, jest on naprawdę spoko. Ale jeśli chodzi o naszego skinka Larry'ego i Loriego, no to on był do zdobycia wcześniej w rankedowych stardropach i teraz twórcy pomyśleli, że jako iż ten sezon rankedowy się zakończył, no to oni dadzą tego skinka do sklepu. Normalnie można go kupić za sto czterdzieści dziewięć gemów lub za pięć tysięcy błyskotek za parę dni, no więc jak nie trafiliście go w rankedowych stardropach, to teraz macie szansę normalnie zakupić go w sklepie, więc myślę, że fajna opcja, bo po prostu nie stracicie szansy na zdobycie tego skinka. Wiadomo, lepiej go dostać za darmo, no ale jak już się nie udało, a bardzo wam się on podoba, to można go kupić. Trzymam za was wszystkich kciuki, żebyście trafili tego nowego skinka do Melodii dzisiaj w nowym sezonie rankedów. Mam nadzieję, że wam się uda. Ja dzisiaj na live'iku na pewno pootwieram troszkę właśnie tych nowych stardropików rankedowych, więc już teraz was zapraszam na tego live'a, nie wiem jeszcze o której godzince będzie, więc subujcie kanał, żeby nie przegapić. Ciekawa rzecz dzieje się też, moi drodzy, w sklepie, ponieważ wczoraj wleciała tutaj specjalna oferta z nową ikonką gracza, bardziej z dwoma nowymi ikonkami gracza, e, przypominającymi orła.
Orzeł biały i oprócz tego jego szpony. A z czym nam się kojarzy orzeł biały? No z Polską, z herbem Polski, z naszym godłem, więc kurczę, czy był to jakieś fajne nawiązanie dla Polaków? Oczywiście raczej to przypadek i po prostu chodziło tutaj o orła, a nie, że jest to związane z Polską, ale no taki fajny smaczek. Tak samo jak fajne jest to, co udało mi się odkryć na oficjalnym Twitterze Brawl Stars Esports, e, ponieważ tutaj twórcy przedstawili nam nowy, darmowy prezent, który tak troszkę ukryli. Myślę, że nikt z was go nie widział wcześniej, więc już pokazuję, o co chodzi. W swoim najnowszym filmiku, który wrzucili, gdzie powiedzieli po prostu o tych kwalifikacjach ostatniej szansy, które odbędą się w sierpniu, pokazali w pewnym momencie, no, ukryty prezent, którego my będziemy mogli dostać. Już pokazuję wam, co to będzie za prezencik. Muszę trochę przewinąć, bo on był pod koniec tego filmiku, więc mało kto w ogóle dotrwał do końca tego filmiku, dlatego mało kto o tym prezencie wie. E, troszkę skipuję, uwaga, uwaga, zaraz do tego przejdziemy, poczekajcie. To będzie gdzieś tutaj, o! I teraz w tym momencie zatrzymuję wam ten filmik i zobaczcie, co my tutaj mamy. Twórcy napisali: odbierz swoje nagrody na oficjalnej stronce Event Brawl Stars. E, no i co? Robię wam tutaj teraz takie zbliżenie. To jest specjalna emotka w kapeluszu, która pokazuje takie lajki, e, którą my będziemy mogli otrzymać totalnie za darmo. Tylko z takiej racji, że będziemy obstawiać te esportowe mecze, które właśnie odbędą się w sierpniu. I nikt o tej emotce jeszcze wcześniej nie wiedział, że ją będziemy mogli dostać za darmo. Ja też natknąłem się na nią przypadkiem, jak akurat oglądałem ten filmik do końca, bo nagrywałem inny odcineczek, gdzie mówiłem o tym wydarzeniu i nie spodziewałem się, że tutaj będzie taka emotka do zdobycia za darmo, ale to chyba nie wszystko. Bo w tym momencie, gdy zrobiłem screena, gdzie macie pokazane te nagrody, w tle leci jeszcze dużo innych stardropów, które na pewno też otrzymamy, czyli będą zwykłe stardropy na pewno też do zdobycia, ale mamy też tu pokazanego rankedowego stardropa i myślę, że nie przypadkiem są tam pokazane. Wydaje mi się, że taki rankedowy stardropik też będzie po prostu do zdobycia za darmo. Nie zagranie rankedów po raz pierwszy w historii, tylko po prostu za obstawianie tych esportowych meczy. Oczywiście teraz w lipcu czekają nas jeszcze ostatnie finały miesiąca, gdzie też będzie można zdobyć jakieś nagrody i będą to inne nagrody niż te, które przed chwilą wam pokazałem. A te, które pokazałem wam przed chwilą, będzie można zdobyć w sierpniu. Oczywiście no te nagrody zdobywa się na specjalnej stronce Brawl Event, do której mogę wam dać linka w opisie. No i właśnie tak gdzieś z dzień lub dwa dni przed tym, jak te finały będą, jak te mistrzostwa ostatniej kwalifikacji będą, będziemy mogli sobie obstawić na dane drużyny. Ja oczywiście nagram wam specjalny odcinek, gdzie powiem, na jaką drużynę i jak obstawić, żeby te wszystkie nagrody dostać, bo nagrody na pewno będą fajne, no i ta emotka, czy te stardropy, czy rankedowy stardrop to jest coś, co chyba każdy z nas chciałby mieć. Ale to jeszcze nie koniec tego filmiku. Wcześniej mówiłem wam o zgliczowanym Larrym i Lorim, czyli tym skinku, że on powrócił do sklepu. No to patrzcie, co wyświetlam wam tutaj. Znalazłem gdzieś na internecie, gdzie ktoś wrzucił specjalne pluszaki Larry'ego i Loriego, że sobie je zakupił i że ma je w swoim pokoju. Boże, jakie to są fajne pluszaki, czy wy je widzicie? Jest i Larry, i Lori, czyli no dwie te postacie, jeśli chodzi o tego zadymiarza. No i naprawdę wyglądają one kozacko, jak ja bym chciał móc mieć takie pluszaki, naprawdę. No myślę, że one są bardzo ładne i kto z was chciałby mieć takiego pluszaka, napiszcie w komentarzu Larry i Lori. Wtedy będę widział, że oglądacie moje odcinki dłużej, a nie włączacie od razu. Tak samo kolejną bardzo ważną, ciekawą rzeczą związaną z Brawl Stars, którą chciałbym pokazać, jest pewna grafika. Na pewno kojarzycie Scooby-Doo.
Czyli taką bajkę. Tak wam tylko powiem, że to była moja ulubiona bajka z dzieciństwa i zawsze ją oglądałem. Taki piesek, tam jest też Kudłaty, Scooby-Doo, e, o, oczywiście Velma, Fred, Daphne, no na pewno kojarzycie, oni zawsze rozwiązywali zagadki, łapali potwory i tym podobne. I ktoś stworzył specjalnego fanarta, na którym połączył Scooby-Doo z Brawl Stars i zamienił właśnie postacie ze Scooby-Doo w postacie z Brawla. I zobaczcie, psiakiem byłby Kolonel Ruffs, taki słodki Scooby-Doo w postaci Kolonela Ruffsa. Kudłaty to oczywiście Gaz, jak widzicie, nawet fryzurka idealnie pasuje. No i ta czapeczka, ubiór jest taki sam. Colt byłby Fredem. Ej, ale to też bardzo pasuje, zwłaszcza jego fryzura, bo ona jest taka podobna do tego, jaką miał Fred. Widzimy tam też między innymi Velmę, która byłaby Koletką i to też idealnie pasuje, bo nie dość, że ma okulary, no to jeszcze ma ten taki swój pamiętniczek, a Velma też taki zawsze miała. Jeśli chodzi o Daphne, to ja nie wiem, za kogo oni ją tutaj przebrali. To jest Ems, czy kto to jest? Dajcie znać, za kogo ona się przebrała. No i w tle jeszcze trzy potwory, które normalnie zawsze były w tym Scoobym, czyli Wilkołak, jako Wilkołak Leon, normalny skinek z Brawla, Willow w jakiejś takiej specjalnej, upiornej wersji, no i jeszcze Squeak Duch, którego też na co dzień w Brawlu mamy. Całą tą grafikę stworzył ziomeczek Giraffemilk, więc link do niego dam w opisie, bardzo ładna grafika. I dajcie znać w komentarzu, która z tych postaci Brawl Stars w połączeniu z Scooby-Doo podoba wam się najbardziej, którą byście chcieli, żeby wbiła do Brawla. No tak już wam pokazuję takie fajne rzeczy, które zrobiły osoby, a bardziej fani do Brawl Stars i chcieliby, żeby to wbiło, to patrzcie na to. Kojarzycie na pewno zwycięską pasę, akurat mam ją dwadzieścia, tak mam ją wbitą. Możecie też mi napisać, jak wy ją macie wysoko wbitą. I ona, jak wiecie, powiększa nam się z każdym kolejnym zwycięstwem. Jak mamy dwa zwycięstwa z rzędu, to mamy pasę zwycięską dwa, jak mamy trzy z rzędu, to mamy trzy i tak dalej. Z każdym kolejnym z rzędu zwycięstwem ona rośnie. To ktoś stworzył coś takiego, że mielibyśmy też passę przegranych. Czyli jakbyśmy przegrywali dużo giereczek z rzędu, to ona by działała tak samo jak ta zwycięska passa, tylko że z przegranymi. Przegracie trzy gierki z rzędu, macie przegraną passę trzy. Przegracie pięć gierek z rzędu, macie przegraną passę pięć. I przez to pucharki by nam się nie dodawały dodatkowo, tak jak jest ze zwycięską, tylko odejmowały, że jeszcze więcej byśmy tracili. No byłoby to ciężkie. Co prawda nie przegrywa się jakoś tak często dużo giereczek z rzędu, chociaż ja mam czasem takie live'y, gdzie wszystko przegrywam. Ale byłoby to z jednej strony ciekawe, a z drugiej bym tego nie chciał, no bo przez to by się dużo łatwiej traciło pucharki, co nie? Więc myślę, że to by nie była dobra zmiana, ale jest to ciekawe, więc chciałem wam to pokazać. Tak samo jak chcę wam pokazać nowy ekran ładowania, który jest właśnie tutaj. Ehm, tak będzie wyglądał ten ekran ładowania z nowego sezonu właśnie w Brawl Stars, e, który dzisiaj wychodzi. Mamy tutaj pokazane wszystkie te nowe skiny praktycznie, e, jeśli chodzi o skiny bogów greckich i wszystko jest rozgrywane chyba w Atenach, e, no bo widzimy tutaj specjalne budowle greckie i tym podobne. Mi się bardzo ten ekran ładowania podoba i myślę, że w Brawlu będzie spoko się prezentował. No to jeszcze tło w lobby w menu, które już widzieliście w sumie na początku tego odcinka i też już na pewno wiecie, jak ono wygląda, bo o nim wam wcześniej mówiłem w filmikach. No ale podczas tego eventu ono tak się będzie prezentować i moim zdaniem jest bardzo ładne, e, takie fajne niebieskie kolorki, mi tam się giga akurat podoba, nie narzekam. Dziękuję za dotrwanie do końca tego filmu, widzimy się dzisiaj na kolejnym odcinku na kanale Torii trzy oraz na moim live'iku. Do zobaczonka, żółwiczek!